Siemanko, widzę, witajcie, przed wami siódmy Czołgmas. Jest taki mały klimacik już świąteczny, taką choineczkę dostałem na Mikołajki od Julii. Więc co, zaczynamy. Co nam tutaj wypadnie i będzie to, uwaga, uwaga, Emil II. Okej, rzuciłem mapę Miasto Duchów, mamy tutaj zestaw z HP, Venta i stabilizator i drugi zestaw tutaj jest z turbosprężarką zamiast HP, Venta na pierwszym slocie, standardowe moduły. Ja wybieram ten pierwszy zestaw, bo Miasto Duchów to jest taka mapa, w szczególności w trybie atak obrona, w której jakoś bardzo dużo nie będę rotować i raczej nie będę też gonić czołgów, więc wybrałem sobie zestaw z HP, żeby mieć więcej punktów wytrzymałości i więcej powalczyć. Ale co mogę powiedzieć? Tutaj jeszcze wam się wyświetlają modyfikacje polowe na ekranie. Standardowe moduły, pociski 27 APC-ów, które mają 252 penetracji, no i też hity, które mają 300 penetracji. Alfa to 440. Zauważcie też, że mam magazynek HE-ków. Dzięki perkowej intuicja co 6 sekund mogę sobie zmieniać tą amunicję. No i jeżeli chciałbym strzelić w jakiś taki magazynek w grilla, coś takiego, to mogę sobie łatwo zmienić te pociski na te HE-ki. Pojedę standardowo bez kombinacji do miasta. Zobaczymy, co tutaj się wydarzy. Wielkie informacje właśnie wczoraj, 6 grudnia, zostały podane do Wargamingu. W końcu wiemy, jakie czołgi będą dostępne w paczkach, jak i też wiadomo, jakie zestawy będą. Najmniejszy ten zestaw to są 3 paczki, no i też te 3 paczki będę wam losować. Przypominam, w Czołgmasach każdy odcinek daje szansę wam wygrania tych 3 paczek. Oj, jest Emil. Wystarczy, że jesteście subskrybentami kanału, polubicie filmik, jak i też skomentujecie właśnie jakiś ciekawy komentarz dotyczący tej serii, tego odcinka. No to ja będę losować jeden komentarz, który wygra i w momencie, kiedy już te paczki będą dostępne, a będą dostępne 9 grudnia, będę wam już je wysyłać i udokumentuję to 9-10 grudnia na Czołgmasie, te osoby, które wygrały, i potem co każdy odcinek będę wam pokazywać, kto wygrał te paczki, więc zapraszam do komentowania i brania udziału, a ja już wracam do filmu. Strzeliłem sobie raz Emila, on się tutaj wychylił i nie wiedziałem, znaczy trochę się pogubił, powiedziałbym. Ja oddałem pewny strzał za 423, na razie ta bitwa jest bardzo statyczna. Moje czołgi mają zajętą półkę i tak i też drugą półkę w mieście, po mojej stronie za dużo pojazdów nie ma, ale to nie jest dla mnie zła informacja, bo tutaj spokojnie. Najważniejsze, że właśnie mam tą półeczkę za mną i przede mną, to znaczy, że mamy sporą kontrolę nad mapą i Nic tutaj się przykrego mi nie powinno wydarzyć, to znaczy jeżeli ktoś na mnie wyjedzie, to mam sojuszników, którzy mi pomogą. Ten Emil pojechał bardzo agresywnie i ja chciałbym złapać jakoś na niego przestrzał. Może mi pokaże pierwsze kółko. On jest zgąskowany, nie wiem czy nie przejechać do niego. Widzę, że on też się dużo wystrzelał, ale spodziewam się, że tutaj może być jakiś pojazd. Czy ktoś tutaj jest? Nikogo nie ma. Okej. No to co? Ja podjadę, spróbuję skończyć tego Emila. Powinno to mi się udać. On raczej ładuje, maksymalnie ma jeden pocisk. No i kończę Emila. Też od razu odwracam wieżę w tą stronę. Wracając do paczek świątecznych, ja wrzucę tutaj reload i trochę pogadamy, ale jest też obiekt 7.7, który mnie strzelił i zgąskował. Dlatego... Dobra. Ja chciałem się wrócić za nasyp do mojego Tortoise'a. Zbiorę chyba jeszcze jeden pocisk. Arta przyjęła Batchata. Chciałem powiedzieć o paczkach świątecznych, ale tutaj się całkiem sporo dzieje. Chciałbym stąd uciec, jednak w tym momencie ta turbosprężarka mi się przydała, ale dobra. Zebrałem mi tylko jedną pestkę, więc nie ma tragedii. Nie wiem, czy nie podjechać jakoś do tego tortoise'a. Dobra, ja zrotuję. Zobaczcie, co się dzieje. Później pogadamy o tych paczkach i o innych tematach, bo tutaj sporo się dzieje. Widzę, że przeciwnik chce odbić tą pozycję, gdzie jest E75 oraz Patton. Dlatego ja sobie podjadę tutaj i będę mieć przestrzał na te pojazdy, które właśnie podjeżdżają tą linią. Jest STB1. Szkoda, że Face mi właśnie zasłonił te czołgi. Ja też tu za długo nie mogę stać, to jest pewne. No bo zaraz ktoś złapie przestrzał, wyjedzie tutaj i mnie złapie. Ale dobra, jest STB1. No niestety już schowany. Super Conqueror. Nareszcie tutaj mogę strzelić do niego. Jest 422. Kolejna pestka w STB, niestety nie wchodzi, ale w Super Konia powinno wejść. Ok, mamy dwie pestki, minus 6000 obrażeń na radarze i to nie wygląda dobrze, to wygląda bardzo słabo, bo oddajemy tą pozycję, która jest kluczową na tej mapie. I ja chciałem stąd uciec, ja chciałem pomóc nam po drugiej stronie, ale zostałem zaświecony i to też jest dla mnie tragiczne info. Ja chcę uciec sobie za ten gruz, niestety znowu gąsienica. Centurion próbuje się na nie wychylić. Ja z tej zwykłej amunicji za dużo mu nie zrobię. Dobra, przeładuję sobie na hity i postaram się skończyć E75 może. Chcę się na niego wychylić. Widzę dolną płytę. 372. I go kończę. Centurion 7 na 1. Podjeżdża. Oddaję strzał 418. On we mnie nie trafia. Dwa razy zablokowałem pestkę tego Batchata, ale mi się wydaje, że ten nasz Batchat trochę, że tak powiem, nie ogarnia. Okej, 10 sekund reloadu. Tutaj zrobię kolejną eliminację na obiekcie, jeżeli tak będzie grać, ale Ale on już się cofnął. Wygląda to bardzo tragicznie. Przeciwnik, zobaczcie, co się stało. On spuszował sobie tą linię, o której wspominałem, ten balkonik, który jest bardzo ważny i od razu to zaowocowało, bo ruszyło też miasto i w łatwy sposób sobie zrobili przewagę w taki sposób, że my jesteśmy zmuszeni oddawać wszystkie pozycje i w mieście szybko się z nami rozprawili. Nie wiem, co moja drużyna robiła, century na plecach, ja mam morak rozwalony, on mnie taranuje. No i wygląda to tragicznie dla mnie, no bo nie zdążę przeładować mojego magazynka ze względu właśnie na ten amorak. A tak to jeszcze magazynek oddałbym w tego Centuriona. Szybko postarałem się naprawić, ale to już jest za późno. Widzimy się w screenach końcowych. Zrobiłem 3303 fragi. W porównaniu do mojej drużyny to naprawdę słaba gra ze strony moich sojuszników, ale cóż, takie są randomy obecnie. Tak to się prezentuje, a my lecimy z kolejną bitwą. Dobrze, jest to linia Mannerheima. Ja zdecyduję się na moją drugą konfigurację z turbosprężarką bez HP, dlatego że zamierzam przejechać tą wodą, jeżeli będzie taka oczywiście możliwość. Nie ma artylerii, też chcę mieć jakąś mobilność, bo szybko rozprawię się z tą flanką, albo będę musiał uciekać i rotować na tą flankę. Zobaczymy, jak się moja drużyna rozjedzie, ale na pewno chcę walczyć po lewej stronie. I wracając do tematu paczek, no to wiemy, jakie pojazdy ósmego tieru będą dostępne. Będzie to Tornwagen, Caliban, M4 Joch, 122 TM oraz Skoda T56. Te 5 pojazdów ósmego poziomu będzie dostępne. Też ciekawa modyfikacja, jeśli chodzi o tegoroczne paczki świąteczne, czyli to, że co 50 paczek mamy pewność, że jakaś ta premka ósmego tieru nam wypadnie, nawet jak będziemy posiadać wszystkie. Tego wcześniej w wocie nie było, w wcześniejszych paczkach, więc to jest bardzo interesujące. Dajcie znać, co sądzicie na temat właśnie tegorocznych paczek i tej mechaniki, czy wam się to podoba, czy nie. Jestem ciekaw, co sądzicie na ten temat, ale E50 pojechał bardzo agresywnie. Strzeliłem raz, kolega sporo też zebrał. Na razie widzę, że przeciwnik też gra agresywnie. Ogólnie, patrząc na te wszystkie pojazdy, są one według mnie też ciekawe, nowe. Poza oczywiście 122 TM, a tak to... No i Skoda też była dostępna, ale według mnie Skoda jest jedną z najlepszych premek ósmego tieru, jeżeli chodzi o czołgi ciężkie. Więc ja absolutnie polecam Skodę. Mi się nią grało bardzo dobrze. No i tutaj... No ciekawe, co przygotowało Wargaming. Jestem ciekaw, aż jak te paczki zostaną wprowadzone. Na pewno będę otwierać wam na odcinkach i też postaram się rozdać wam jak najwięcej. Oczywiście przypominam, że w czołgmasach w każdym odcinku rozdaję po 3 paczuszki, więc śmiało komentujcie, subskrybujcie, jak i też lajkujcie. Znalazłem KW4 i przebiłem go sobie 2 razy. Mało mówię o Emilu, a powinienem o nim powiedzieć dużo, bo to jest naprawdę dobry czołg. To jest czołg, który zdecydowanie polecam. Linia do krana.
jest spoko. Mówię tutaj o 8 tierze, 9, no i jego samym kranie, który jest naprawdę bardzo dobry. No i rankedy można nazwać krankedami, no bo tam jest wysyp właśnie kranów, które są bardzo uciążliwe, jak i też po prostu są bardzo mocne na ten tryb. Ja uważam, no bo na rankedach mamy zablokowane czołgi specjalne typu Obiekt 279 Early, jak i też oczywiście Chieftain, dlatego krany odzyskały naprawdę swoje życie w tym trybie i tam bardzo często widujemy te pojazdy, dlatego jeśli ktoś się zastanawia, czy robić krana, to ja bardzo polecam. Emil II według mnie jest bardzo podobny do krana. Kran jest delikatnie lepszy, ale możemy tym grać prawie że identycznie. Emilem II gramy, mamy praktycznie nieprzebijalną wieżę, możemy łatwo farmić przeciwnika przez to i styl gry jest praktycznie identyczny jak do krana. Emilem 1 już tej wieży takiej nieprzebijalnej nie mamy, mówię o ósemce oczywiście, ale mi paradoksalnie lepiej się grało Emilem 1 niż Emilem 2. Co prawda te wyniki, które robiłem zarówno na Emilu 1 i Emilu 2 były bardzo dobre, ale na Emilu 1 grałem po prostu perfekcyjnie. Miałem bardzo mocne statystyki i to jest taki ciekawostka, chciałem wam przekazać odnośnie grania tej linii, co mi się przytrafiło, jak grałem. No dobra, na razie 3 do 4. Ta strona, gdzie są czołgi ciężkie, to jest taka wymiana 4 na 4, ale ja mam przeładowane pociski hit i postaram się z tymi czołgami powymieniać. Centurion do mnie strzelił i ja strzelę sobie w Centuriona. Centurion już jest na jeden strzał. Emil coś tutaj kombinuje. Na pewno chciałem skończyć tego Emila 8 tieru premium i to mi się udało. On popełniał błąd. Ja przeładuję sobie mój magazynek. Już nie potrzebuję chyba tych hitów na pociski APCR i powinniśmy tą stronę sobie na spokojnie ugrać. Jak ja przeładuję, to tu mamy na one-shocie Centuriona, na one-shocie Emila 2, Face na 2 strzały i T10 na 3. I to będzie naprawdę czysta przyjemność. Zobaczcie też, że WZ podjeżdża, ona odwróci uwagę. To jest fajny manewr z jej strony. Teraz te wszystkie czołgi się odwracają, WZ strzeliła niestety, ale ten Emil nadal się na nas patrzy, przez co nie możemy go skończyć, chociaż już nasz Emil podjeżdża. Okej, Emil nie trafia, nie przebija. Musimy teraz to wszyscy wykorzystać i skończyć Emila. Ja go kończę. Teraz też Centuriona i Phase'a. Niestety, ale strzeliłem go za 0. Trochę to był fail z mojej strony, ale nadal to wygląda dobrze dla mnie. Ja chcę sobie przeładować mój magazynek, jeżeli to zrobię, to tutaj bezproblemowo powinniśmy skończyć, te czołgi skończyć. E75T, zobaczcie, co robi, skacze na tę dziesiątkę. Ja mam 4 sekundy, ten face się odwraca i w zasadzie już mogę wyjeżdżać i kończyć te czołgi. Strzeliłem sobie i skończyłem teraz tę dziesiątkę.
I kolejny strzał, 5 fragów. Naprawdę wygląda to dobrze, 3900 damage'a i teraz to turbosprężarka tak naprawdę daje mi najwięcej, bo mam taki man, w którym muszę dojeżdżać do tego damage'a. I tak, Emil II sam sobie nie jest jakimś bardzo mobilnym czołgiem, bo to wiadomo, jest czołg ciężki, ale te dodatkowe 5 km na godzinę bodajże, no to dużo, że tak powiem, mi da, bo to są cenne sekundy, które właśnie zaoszczędzam przy jakichś podjazdach i gonieniu tych innych czołgów. Widzę, że WZ zginęła od Skorpiona. Nie wiem, czy Skorpion nie jest przypadkiem tutaj ustawiony, ale tak do końca nie jestem przekonany. Chyba po prostu wychylę się na Gsora, jednak się nie wychylę, bo ktoś go skończył. Zostałem zaświecony, o właśnie, jest Skorpion, o którym mówiłem wam. Jestem wychylony na wieżę. Skorpion praktycznie nie miał szans mnie przebić, przoduję sobie magazynek i zastanawiam się, czy nie podjeżdżać od razu. Ktoś tutaj strzelił i nie trafił. Widzę, że 122 TM tam. Okej. Tak, jeszcze powracając do tematu paczek, to uważam, że to 122 TM jest pojazdem mocno przeciętnym, jakoś specjalnie bym się tym czołgiem nie zachwycał, że jest w paczkach, no ale ciekawy jestem tego Szweda 8 tieru, czyli Tornvagn, tak? I ten Caliban, naprawdę interesujące parametry, to działo, trochę taka lodówka z magazynkiem, więc to może sporo napsuć krwi i być bardzo przyjemnym czołgiem premium. Na pewno z racji tego, że jestem CC-kiem, powinniśmy dostać te pojazdy do testowania i nagram do was jak najszybciej odcinki z tych czołgów, więc śmiało też śledźcie kanał, co i jak. Udało mi się skończyć 122 TM. Nie wiem, czy powinienem podjeżdżać, mając dwa pociski pod tego STRV, WZ. Ok, wrzucę reload, bo zanim ja dojadę do niego, on mnie nie spotuje. To powinienem zdążyć. Jeszcze oddać do niego magazynek. Zobaczcie, WZ strzeliła, z hita nie przebiła się przez murek. I ktoś do niej strzelił. Ja wjeżdżam na bazę, bo tutaj to już w ogóle nic nie zmieni, a mam murek, który chroni mnie, jeżeli on ma załadowane pociski hit. I wychylę się tak, aby nie zniszczyć tego murku. No i jest zaświecona WZ. Zobaczcie, że on właśnie strzelił w ten murek. Wydaje mi się, że miał załadowanego hita. Ja kończę tą WZ. W sumie nie musiałem wrzucić tego reloadu, ale nie wiedziałem do końca, czy ktoś strzeli do tej WZ-ki. Został Tortoise i Progetto. Progetto zostało skończone. Jadę jak najszybciej po Tortoise'a. 5000 damage'a, 1500 po spocie, więc naprawdę dobra bitwa. Na tym Emilu mi siadła. Ale jeszcze jest szansa może strzelić coś Tortoise'a, chociaż na to się nie zanosi. Okej, on powinien zostać skończony w sumie, więc to chyba tyle. Widzimy się raczej w screenach końcowych, bo nie sądzę, abym Jeszcze do niego oddał ten strzał. Chociaż kto wie, cofa się kolega. No i jest skończone. Zobaczcie sami MK i też Radley Walters, specjalista, jak i duży kaliber. Bardzo lubię tego Emila, 8 fragów, 5000 damage'a, 1649 expa. To jest naprawdę fajny rezultat jak na czołgmasy. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, ja się z wami żegnam, to elo.